Cześć, mam na imię Tomasz.
Sebastian.
I dzisiaj idziemy znowu
w Tatry.
I znowu idziemy tutaj. Dobra, dzisiaj szerszą ekipą. Plan na dzisiaj, co robimy? Wchodzimy znowu na zawrat. Znaczy my znowu, chłopaki.
My pierwszy raz.
Pierwszy raz.
Pierwszy raz na zawrat, a
I schodzimy do piątki, tak? Do Doliny Pięciu Stawów.
I dalej się zobaczy.
A potem.
My wracamy na murowaniec.
A my na Szpiglas. Chyba.
<laughs> Będzie dobrze.
Jeżeli widzieliście film z wczorajszego dnia, to już wiecie troszeczkę o zmarzłym stawie.
Ale nie wiecie wszystkiego, bo nie powiedzieliśmy, że temperatura wody w tym stawie
w najcieplejszym momencie w roku
nie przekracza 1,5 stopnia.
Czyli naprawdę jest to źródło pysznej, zimnej wody.
Ciężko się idzie. Śnieg jest taki miękki, rozpuszcza się. No także. Gorsze warunki niż wczoraj.
Ale fajnie. Minęliśmy przełęcz Zawrat i schodzimy.
Do Doliny Pięciu Stawów. Idziemy sobie do schroniska. I mam obawy, że zrobi się piękna pogoda i będę musiał znowu wchodzić na Szpiglasa, a bardzo mi się nie chce.
No ale pogoda coraz lepsza z godziny, z minuty na minutę w sumie.
No niestety, no. Także znowu ten Szpiglas.
W Dolinie Pięciu Stawów wcale nie ma pięciu stawów.
Może być ich 6, a może być 5.
Dlatego, że jest jeszcze taki malutki staw, który się nazywa
Wolę oko?
i jest stawem
Okresowym.
Pierwotna trasa naszej wycieczki prowadziła przez...
Szpiglasowy Wierch.
Ale w związku z tym, że mieliśmy świetnych kompanów wycieczki, postanowiliśmy zejść z nimi do schroniska, zjeść wspólnie posiłek.
No i potem się już musieliśmy rozdzielić.
No i nie chciało nam się już wracać do szlaku.
Na Szpiglas
W związku z tym postanowiliśmy sprawdzić, co się dzieje na szlaku.
przez Świstówkę.
I idziemy tutaj.
Największy ze stawów w Dolinie Pięciu Stawów to...
Wielki staw?
I wielki staw jest naprawdę wielki.
No, to ta nazwa nie jest na wyrost.
Zupełnie nie. Dlatego, że długość wielkiego stawu to...
Kilometr.
No, bez 2 metrów. I co ciekawe, pojemność wielkiego stawu to 13 milionów metrów sześciennych wody.
Ale mi to nic nie mówi.
To jest 1/3 pojemności wszystkich tatrzańskich jezior.
A to już przemawia.
O wielkości wielkiego stawu świadczy też fakt, że jego głębokość to z haczykiem, co czyni go
80 metrów. Drugim najgłębszym jeziorem w Polsce?
dokładnie zaraz po Hańczy.
Przed wami schronisko w Dolinie Pięciu Stawów.
I jest to najwyżej położone schronisko w Polsce, na wysokości
1600.
70 metrów.
I jest to jedyne schronisko, do którego...
Nie można dojechać samochodem. A wiecie, w jaki sposób transportuje się towary?
Do schroniska?
Jesteśmy z chłopakami w Dolinie Pięciu Stawów pod schroniskiem i się tutaj...
Żegnamy.
No, żegnamy się.
My uderzamy na Krzyżne, dalej na Murowańca, a
A my jednak na Świstówkę.
<laughs> Świstówka wzięła górę.
Jeszcze nie byliśmy na Świstówce, więc spróbujemy tam zobaczyć, co tam się dzieje.
Dziękujemy Wam za towarzystwo i fajna impreza.
Dzięki.
Naprawdę była.
Dzięki. Do zobaczenia na szlaku.
Do zobaczenia.
Do następnego.
Trzymajcie się.
O! Tam idziemy. Czyli do Morskiego Oka. I co powiemy o szlaku przez Świstówkę?
No jest to bardziej uczęszczany szlak.
Zdecydowanie, niż wszystkie szlaki, które odwiedziliśmy na tej wyprawie. Dlatego staraliśmy się go przejść jak najszybciej.
Ale z drugiej strony widoki no, nie pozwalały na to.
Bo naprawdę trzeba przyznać, że szlak prowadzący przez Świstówkę pokazuje piękno Tatr. Bo z jednej strony widać jak na dłoni całą dolinę
Pięciu Stawów, widać fragment Orlej Perci.
i to dość duży fragment. Z drugiej strony widać Tatry Bielskie, Dolinę Rybiego Potoku, Morskie Oko, ścianę Mięguszy. Po prostu widoki są przepiękne.
Gdzie jesteśmy?
Za Świstową Czubą kawałeczek.
No, dosłownie kawałeczek. I tak kontemplujemy sobie Orlą Perć.
Jeszcze ostatni rzut oka na Krzyżne, na granaty i powoli będziemy schodzić w stronę
Morskiego.
Prawie cała nasza wycieczka prowadzi niebieskim szlakiem i odcinek niebieskiego szlaku z Doliny Gąsienicowej spod schroniska do schroniska w Morskim Oku okazuje się, że jest to
Najstarszy czynny szlak.
w polskiej części Tatr. Taka niespodzianka. W pewnym momencie niebieski szlak łączy się
Z czerwonym szlakiem, tym asfaltowym.
i w tym miejscu widzimy, jak dużo osób
Może być na szlaku.
w schronisku nad Morskim Okiem.
Szybkie uzupełnienie kalorii i schodzimy do Palenicy Białczańskiej.
W Palenicy czeka na nas busik,
Jeden z ostatnich, jakie pewnie były.
jak zwykle. No i do Zakopanego jedziemy już.
Po zmroku.
Dzięki, że zostaliście z nami do końca.
Dzięki za lajki
Za subskrypcję
i do zobaczenia.
na szlaku. Cześć.
Żeby się nie... Nie przeklinamy, bo to...
No, bo to raczej unikamy przekleństw. Chciałem ci tu nagrać, fajne słońce było, to żeś mi spierdolił.
Nagrać cię?